Siemanko, witam na kanale Nintendo Kolekcjoner. Wiem, że zazwyczaj praktycznie nic nie mówię, ale teraz mamy troszkę inną sytuację, bo warto coś powiedzieć o nowej gazecie, która zajmuje się w całości Nintendo. Pierwszy numer aktualnie dopiero co wyszedł. Jeśli ktoś chce, to może zamawiać. Jest to gazeta anglojęzyczna, zamawiamy ją z Wielkiej Brytanii. I właśnie mamy pierwszy numer, który został ufundowany na Kickstarterze, ale można go oczywiście kupić poprzez ich stronę. Link do strony dodam w opisie. Czy warto? No właśnie po to mamy to wideo, żeby każdy mógł sobie zobaczyć i zdecydować sam. Co do ceny? Cena wynosi 6 funtów i przesyłka do Polski również wynosi 6 funtów, więc co daje nam dość znaczną cenę, bo około 58 zł w przeliczeniu na naszą walutę. Więc każdy musi zadecydować sobie sam, zważywszy na to, że teraz w internecie praktycznie można znaleźć wszystko, no ale prasę drukowaną też warto moim zdaniem wspierać. A więc co mamy? Okładkę z Mario klasycznym, no i mamy logo Ninty Fresh. No i pisane, że to jest nieoficjalny magazyn Nintendo i mamy od NES-a do teraz, czyli do Switcha. I taki będzie przeglądowo cały content, chociaż wiadomo, że w większości będzie skupiony na konsoli Nintendo Switch. Jeśli chodzi o rant jeszcze, też to mamy to samo logo From NES to Now, ale widać też na grzbiecie, że większa ilość magazynów będzie się składała w jakiś tam obrazek. Z tyłu mamy, że kolejny numer też na Kickstarterze i prawdopodobnie tak będzie. No ale zobaczymy od początku, co mamy w środku, jaka zawartość. Standardowo przywitanie, przedstawienie załogi, konsolę, kto jaką ma ulubioną oraz Zeldę. Widzimy, że króluje Breath of the Wild. I jedziemy dalej. Przegląd. Co mamy w środku. Tu mamy wstępniak. No wiadomo, tak jak mówiłem, wszystko jest po angielsku, ale no myślę, że w dzisiejszych czasach każdy, myślę, że bezproblemowo się może zająć przeczytaniem takiej gazety.
I teraz mamy pierwszy jakby punkt programu i tu jest, co się działo po skończeniu ostatniego Nintendo magazynu oficjalnego, jakie były takie główne punkty zwrotne, że tak powiem, jeśli chodzi o Nintendo. No i mamy tu kilka punktów. Mamy Amiibo, Nintendo New 3DS, chodzi o w latach 2014-15, no, śmierć Satoru Iwaty, mamy mini konsolki NES-a i SNES-a, Nintendo wejście w mobilne granie, odejście Wii U 2016 rok, Nintendo Switch 2017, 2017 również mamy oficjalnie Star Foxa 2, jeśli chodzi o mini konsolkę Nintendo SNES małą, Labo, coś nowego od Nintendo 2018 i Reggie na emeryturę, jeśli chodzi o Nintendo przynajmniej. To były takie główne punkty. Tutaj mamy listy. Jest skrzynka podana, można pisać mailowo. Wywiad. Wywiad z twórcą, przepraszam, z magazynu oficjalnego Nintendo, jednym z twórców. No i tu mamy dość ciekawy wywiad. To były 2000 bodajże 5 rok, kiedy to się ukazywało. Tak, 2002-2005. Czyli trochę z przeszłości już mamy spojrzenie takie. No i tutaj kolejny punkt programu, 35 lat bycia super. No i chodzi oczywiście o naszego Super Mario. O różne gry przedstawione. Mamy wejście pierwsze, jeśli chodzi o NES-a. Wersje Game Boyowe. NES, SNES tam jeszcze się zapodział. Mamy Super Mario 64, jedną z najsławniejszych, kultowych już części, która platformówki przeniosła w wymiar 3D. Mario Sunshine, czyli wersja GameCube'owa. New Age, czyli wersje wszystkie New Super Mario, czyli mamy tutaj Wii, DS-a i tak dalej. Wersja New. Wersje Mario Galaktyczne. Wspaniałe obie gry. Inny wymiar, czyli 3D Land i 3D World, 3DS oraz Wii U. Mario Makery.
No i ostatnie Jump Up Superstar, czyli Super Mario Odyssey. Najnowsza część na konsolę Nintendo Switch. I małe wspomnienie, że Mario ukazał się w wersji również na telefony komórkowe. No i to przekrój całej jakby kariery Mario przez różne konsole. Ciekawe do przeczytania sobie, do przypomnienia. Co dalej? Jest pokazana jeszcze kooperacja Nintendo oraz Lego i Mario jako właśnie postać w Lego. Coś nowego. Tutaj mamy recenzję. Następnie się zaczynają. Mamy recenzję Burnouta. System recenzji jest w procentach od 0 do 100%. Są też podane jeszcze plusy, minusy, wiadomo, w wyszczególnieniu w ramce. Recenzję warto przeczytać. Każdy wiadomo, że ma swoje jakieś preferencje. Nie zawsze one się pokrywają 100% z recenzjami. Kolejna recenzja. Gry sportowe od Nintendo. A, przepraszam, gry planszowe od Nintendo. Zbiór minigierek 85%. Kolekcja BioShock. Wreszcie na konsolach Nintendo dostępna. Wysoki procent, czyli dobra pozycja. Borderlands 65% ocena. Tak jak mówiłem, każdy się może zgadzać lub też nie z ocenami. Outer Worlds 65%. No wiadomo, ten port jest dość problematyczny pod względem technikaliów, więc no jest na Nintendo Switch, ale wiadomo, jeśli ktoś ma dostęp do silniejszej konsoli, to pewnie ogra to tam, chyba że bardzo zależy mu na wersji przenośnej. XCOM kolekcja na Nintendo Switch. W Europie niestety nie mamy wersji pudełkowej, tylko do ściągnięcia. Jeśli więc ktoś ma na karcie dość <laughs> dużą pojemność karty, to warto na pewno ściągnąć. Gra numeru Xenoblade Chronicles Definitive Edition, czyli remaster gry z Wii. No, bez zaskoczenia, wysoka ocena. Coś o Pokemonach. Nie jestem fanem Pokemonów, więc to akurat nie było przeze mnie nawet doczytane. A tu mamy następnie refresh, czyli spojrzenie na gry z przeszłości. I jakie tu będziemy mieli gry? Mamy Super Mario World. Też takie są notki jak przy recenzjach, certyfikat Ninty Fresh, czyli wiadomo, że mamy do czynienia z nową, a czy przepraszam, z dobrą oceną tej gry, nawet po latach. Wiadomo, że 2D się starzeje godnie i są takie rzeczy ponadczasowe.
Jest cały opis tego. Następnie klasyk kolejny, czyli Wind Waker. Też to grafika cel shading, wersja GameCube'owa. Też starzeje się, powiedzmy, godnie. I tutaj mamy też dalej ramkę. I tu jest jeszcze określenie Wind Wakera w wersji HD na Wii U. I wiadomo, że no jeszcze przyjemniej ta grafika się starzeje, bo to już jest bezpośrednie połączenie HDMI wtedy. Więc bez problemu podepniemy pod współczesne telewizory. No i tu jest też werdykt 95% i dlaczego jest ciągle świeże, że tak powiem, opisane. No Wind Waker to klasyk, wiadomo, wygląda ładnie dzięki cel shadingowi, więc można śmiało polecać. Mamy o NESie artykuł, również wspomnienie Lego NES, który niedawno miał swoją premierę, 1 sierpnia. Też nowe spojrzenie na Lego i Nintendo. Wcześniej było pokazane, że Lego i Mario, tu mamy całą konsolę, dedykowany zestaw bardziej pod kolekcjonerów. Sam się zastanawiam, czy warto. Tu mamy kultowe różne gry z NES-a, które powiedzmy nie są jakby pierwszym wyborem zawsze. Tu widzimy troszkę uszkodzenie, to było jakieś fabryczne, niestety na sam koniec koperta, w której do mnie to przyszło, nie była uszkodzona, więc nie wiem, myślę, że przy fabrycznym tym, na szczęście na sam koniec jest to dopiero bardziej widoczne. Tu mamy jakieś, powiedzmy, wykreślanki, szczegóły i tak dalej. Tu mamy znaleźć Waluigiego. To takie zakończenie typowe już tam. Tu bardziej widać uszkodzenie niestety na tej stronie. Na szczęście na samym końcu to tylko. Ludzie, którzy brali udział w zbiórce Kickstarterowej. No i to wszystko właściwie. Moim zdaniem warto. Jeśli chodzi o pieniądze, no tak jak mówiłem, nie jest to tanio, ale jest to naprawdę fajnie, przyzwoicie złożony magazyn Nintendo i jeśli ktoś się zastanawia, chciałby zacząć od pierwszego numeru kolekcjonować, miejmy nadzieję, że tych numerów będzie sporo, to jeszcze aktualnie możliwość jest zamówienia tego numeru. A więc myślę, że mogę z czystym sumieniem polecić.